Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji. Przedłuża się batalia o Turów. Przedłuża się batalia o Turów. Ostatnio, wczoraj przed T S U E. Nic tak naprawdę konkretnego nie wyniknęło, a jeśli mówimy o konkretnych rzeczach, to chcielibyśmy usłyszeć jakieś konkrety, zwłaszcza dla Polski. Konkrety mówiące o tym, że nic nie zapłacimy za kopalnię Turów Czechom. Niestety T S U E chyli się w, na stronę Czech i odczuwamy cały czas tę polityczną presję ze strony Brukseli, ze strony Unii Europejskiej. Jest to sytuacja, kolejna z tych sytuacji, którą trzeba nazwać po prostu patologiczną, gdzie, gdzie po prostu Polska musi zmagać się z naciskami organizacji międzynarodowych, międzynarodowych trybunałów, Trybunału Unii Europejskiej, pod dyktando Czech, które, które cały czas naciskają na to, byśmy płacili już około stu milionów złotych. My się na to nie zgadzamy. Konfederacja mówi jasno, nic nie będziemy płacić za wydobycie węgla z kopalni Turów. Chcielibyśmy, żeby tak samo nie tylko stanowczy, ale i skuteczny był polski rząd, który, przypomnijmy, że już w maju obiecywał, że sprawa zostanie rozwiązana. Ten słynny tweet ministra Sasina, który napisał, że jedzie do Turowa, a sprawa zostanie wyjaśniona. Mamy listopad, sprawa nie została wyjaśniona, naciski trwają, a Polska dostaje pierwsze rachunki do zapłaty. O tym powie kolega poseł Michał Urbaniak.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli ktoś wierzy w to, że T S U E i Komisja Europejska to są organy, którym naprawdę zależy na samorządności, na praworządności, to chyba żyje po prostu na innej planecie, ponieważ widzimy, że działania tych organów to są działania wymierzone bezpośrednio w interes Polski, by Polskę zmusić do swojej polityki wewnętrznej, do układania życia Polaków tak, jak widzi to sobie właśnie Komisja i T S U E. Sytuacja z Turowem dokładnie właśnie to pokazuje. Otóż, szanowni państwo, we wtorek właśnie Komisja Europejska przychyliła się do wniosku czeskiego, także argumentując to tym, że no, w Polsce jednak jest problem z samorządnością. No, na coś takiego w ogóle nie może być naszej zgody, ponieważ podkreślano właśnie w szczególności ten fakt, że w Polsce z praworządnością jest problem.
Z czego to wynika? To wynika między innymi z ugodowej polityki Mateusza Morawieckiego i rządu polskiego właśnie jeszcze w momencie tworzenia Funduszu Odbudowy, jeszcze w czasie, kiedy były negocjacje na temat mechanizmu warunkowości i boję się o to, że przy sprawie z Turowem będzie dokładnie tak samo. Najpierw będą buńczuczne deklaracje dotyczące tego, że Polska nie zapłaci ani złotówki i to jest dobra deklaracja, tylko za tą deklaracją jeszcze powinny iść czyny. A boję się, że skończy się to tak, że po cichutku będziemy spłacać właśnie ten rachunek, który już został nam wystawiony i kolejne rachunki, które będą nam jako Polsce wystawiane, bo wiemy właśnie, że już pierwszy rachunek został przekazany przedstawicielowi Polski przy, przy Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, to jest pewien brak strategii dotyczącej energetyki, jak widać, ponieważ brak strategii dotyczącej polityki, jak ma wyglądać w ogóle energetyka w Polsce. Ponieważ my dzisiaj jesteśmy uzależnieni od węgla i jeszcze przez lata będziemy uzależnieni od węgla i nie możemy sobie pozwolić na to, by Turów został wyłączony. Za wszelką cenę trzeba go utrzymać i tutaj też jest właśnie rola polskiego rządu w tym, by z Czechami wynegocjować odpowiednie warunki do korzystania z tej i by, by oni nam nie przeszkadzali w korzystaniu właśnie z elektrowni w Turowie. To jest warunek żywotny i jedna z rzeczy najbardziej istotnych dla, dla, dla polskiej energetyki dzisiaj, ponieważ od tego zależy nasze bezpieczeństwo energetyczne, a wiemy, że UniaEuropejska, Komisja Europejska i T S U E są skore ku temu, by elektrownie węglowe były wyłącza-, wyłączane nawet za cenę właśnie tego bezpieczeństwa. Na to nie może być zgody Polaków i wzywamy polski rząd do zajęcia twardego stanowiska i do wypracowania tutaj też konkretnych, konkretnych rozwiązań na, na ten problem. Przekazuję głos mecenasowi Jackowi Wilkowi.
Dziękuję. Szanowni Państwo, to co się dzieje wokół e, Turowa, to jest tak naprawdę tylko pewien kontekst, to jest pewien odprysk, pewien fragment dużo szerszej sprawy i dużo większego problemu, który polega cały czas na testowaniu przez Unię Europejską poszerzania swoich kompetencji w różnych obszarach. Przez Unię Europejską i poprzez, przez oczywiście wszystkie poszczególne organy Unii Europejskiej, czy to przez Komisję Europejską, czy to przez Trybunał Sprawiedliwości. Jest tutaj ewidentne wychodzenie nie tylko poza traktaty, ale też poza zdrowy rozsądek, jakąkolwiek racjonalność, bo proszę zwrócić uwagę, cały czas jesteśmy w tym reżimie tego tak zwanego środka nadzwyczajnego, jaki wydany został przez Trybunał Europejski, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jednoosobowo w składzie jednego sędziego, który wyłącza, który nakazuje Polsce w ogóle zatrzymanie działania elektrowni w Turowie.
Mimo że spór tak naprawdę dotyczy kopalni węgla tamtejszego, to tutaj Trybunał wydał tego typu środek absolutnie nieproporcjonalny, niewłaściwy, idący w sposób wręcz skandaliczny, zbyt daleko, bo skazujący tak naprawdę, gdyby poważnie potraktować ten środek zapobiegawczy, na wyłączenie mniej więcej ośmiu procent polskiej energetyki z użytkowania. A biorąc pod uwagę, w jakim stanie w tej chwili, w jakiej jesteśmy sytuacji energetycznej, przy szalejących cenach prądu, przy inflacji i tak dalej, no tego typu działania w wykonaniu organów Unii Europejskiej tak naprawdę narażają tylko na śmieszność i powodują, że musimy sobie stawiać pytanie. Po co, po co taki organ tak naprawdę działa, w czyim interesie i czy jakikolwiek sens jest tego typu orzeczeń. Więc niestety Unia Europejska testuje cały czas na Polsce, ale i na innych krajach też, ale przede wszystkim na Polsce w tym momencie zakres swoich działań, zakres możliwości wtrącania się we wewnętrzne sprawy poszczególnych państw, zakres kształtowania ich polityk i na to nie może być zgody. Trzeba trzymać się ściśle tego, do czego się zobowiązaliśmy jako państwo, a więc tego tylko, co jest w traktatach. Tego powinniśmy przestrzegać. Polski rząd powinien tu mieć jasne, zdecydowane stanowisko, że owszem, wywiązuje się, ale tylko i wyłącznie z tych zobowiązań, nie można poza nie wychodzić. I w tym konkretnym przypadku oczywiście nie powinien płacić. Więc przekaz jest bardzo prosty i jasny. NiePłacimy, nie powinniśmy za to płacić. A te sprawy oczywiście Polska powinna załatwić przede wszystkim w dwustronnych relacjach, w stosunkach z Czechami, w negocjacjach z naszym sąsiadem. To już powinno być uczynione dawno. To jest niestety ogromne zaniechanie i zaniedbanie polskiego rządu. Natomiast, tak jak powiedziałem, to jest przede wszystkim sprawa dwustronna. I e, wzywamy rząd, aby nie płacił tych środków. Czy mają Państwo jakieś pytania?
W charakterze podsumowującym wszystkie zdarzenia, bo to jakoś się nieszczęśnie dzieje, że na wschodzie mamy co mamy, z Czechami mamy co mamy, z Turcją teraz okazuje się, że też mamy jakieś problemy do rozwiązania, jeżeli chodzi o przerzut migrantów razem z, ze stroną białoruską i prawdopodobnie rosyjską. I jednocześnie mamy informacje już z poważnych ust obserwatorów, również geopolitycznych, że wszystko to zmierza do, może zmierzać do dezintegracji po prostu Polski, że chodzi o całkowite osłabienie państwa polskiego. Panowie, jesteście pan posłem, pan był posłem. Podsumujcie to zaniepokojonym Polakom. Czy jesteśmy w stanie się przed tym obronić, bo wy oczekujecie od rządu, aby twardo działał, ale jednocześnie jesteśmy kruszeni jakby ten rząd ze wszystkich właściwie stron i również nie możemy specjalnie liczyć w tym momencie na zdecydowaną reakcję chociażby największego naszego rzekomo sojusznika Stanów Zjednoczonych, który się odwrócił na Atlantyk, o czym mówił też pan chociażby No nieważne, w każdym razie mówili o tym ważni politycy, których w tym momencie nie chcę cytować.
Znaczy, zacznijmy właśnie od tego, że problem Polski i polskiego rządu jest taki, że dzisiaj nasi, nasi współpracownicy, nasi sojusznicy widzą też niepoważne działania ze strony rządu, ponieważ podstawowym problemem moim zdaniem jest to, że więcej jest machania szabelką a, i pustych gestów niż rozmowy na temat realnych interesów, czasem za kuluarami po prostu, czasem za, bez światła fleszy, ponieważ te rozmowy często bywają dużo bardziej efektywne i dużo bardziej budujące. Brak działania na rzecz właśnie wymiany się interesami, wymiany się dobrami różnego rodzaju, nie tylko materialnymi, tylko jest stawianie, stawianie spraw na ostrzu noża, stawianie spraw w sposób teatralny, tak jak mogliśmy zobaczyć na przykład działania polskiego rządu na bodaj z jednym ze spotkań chyba Grupy Wyszehradzkiej, gdzie po prostu wyszli, ponieważ przyszli Czesi. No to nie jest poważne działanie, tak się nie zachowuje poważny rząd, tak się zachowują aktorzy w teatrze. I na, na Ja myślę, że jest z tego wyjście. Bo podstawową rzeczą jest właśnie budowanie realnej polityki i realnych kontaktów międzynarodowych. To jest do zrobienia. Jeśli rząd będzie chciał, my chętnie się w to włączymy i chętnie przy tym pomożemy. Ale po pierwsze, niech zaczną w końcu nas słuchać. Kiedy mówimy o tym, że trzeba współpracować z sąsiadami, kiedy mówimy o tym, że trzeba więcej rozmawiać, częściej się komunikować i częściej na spokojnie, a nie w sposób teatralny właśnie wywalczać polskie interesy.
Ja bym jeszcze dodał taką ważną kwestię. No to trzeba powiedzieć wprost. Nie ma, Polska nie ma polityki zagranicznej. Czy Państwo słyszeli w ogóle jakąś obszerną wypowiedź, analizę, konkretne stanowisko ministra spraw zagranicznych, pana ministra Raua w tej całej sytuacji dotyczącej chociażby konfliktu na granicy? Przecież to nie są tylko nasze sprawy wewnętrzne. Tutaj nie może ingerować tylko minister spraw wewnętrznych, bo to już jest kwestia polityki zagranicznej. Tak? Mamy pewnego rodzaju, trudno, trudno to nazwać jaki, ale konflikt jednak, spór, kryzys z jednym z naszych sąsiadów, a tego człowieka w ogóle nie ma. Jego poprzednika ministra Czaputowicza też nie było, to był minister widmo. I teraz jak spojrzymy na wszystkich nas, naszych sąsiadów, to praktycznie jedynie ze Słowacją mamy względne jako tako stosunki. Wczoraj było spotkanie przecież prezydentów. A tak to z każdym sąsiadem Polski mamy jakiś konflikt. Dodajmy do tego jeszcze Unię Europejską, Niemcy, Brukselę, Holandię teraz, Stany Zjednoczone, gdzie zmieniła się władza, a my postawiliśmy wszystko na jedną kartę i teraz ta nowa władza nas nie lubi, Izrael. I okazuje się, że Polska na tym świecie To tak naprawdę nie ma już żadnych takich, no nie mówię nawet, że przyjaciół, bo w polityce zagranicznej trudno o przyjaciół, raczej interesów i, i, i sojuszników. I to jest największy problem. I oczywiście politycy PiSu mogą zarzucić, że Konfederacja to tylko krytykuje. No ale Konfederacja mówi od samego początku, polityka wielowektorowa. Jeśli już idziemy z kimś w jakiś spór, to musimy sobie zabezpieczyć tak zwane tyły, tak? No nie możemy się kłócić ze wszystkimi, bo to nas do niczego nie zaprowadzi. A niestety taka jest sytuacja i dzisiaj tak naprawdę biegamy od pożaru do pożaru, żeby go ugasić, a tych pożarów być może będzie coraz więcej, bo cały świat widzi, że Polska jest słaba i historia nam pokazuje, że jak Polska jest słaba, to i nasi sąsiedzi potrafią to wykorzystać.
Polska, problem jest taki, że Polska przede wszystkim wygląda na słabą, ale ma potencjał na to, żeby być znowu jednym z rozgrywających i graczy na arenie międzynarodowej, zwłaszcza w Europie. Bo biorąc pod, pod uwagę potencjał gospodarczy, potencjał ludnościowy, jaki Polska ma przecież, to jesteśmy jednym z silniejszych krajów, choćby w Unii Europejskiej, czy, czy w ogóle w Europie. Natomiast właśnie to, o czym wspomniał tutaj Tomasz Grabarczyk, to kwestia dotycząca gaszenia tych pożarów na każdym froncie. Zamiast zająć się na poważnie polityką międzynarodową i stosunkami z innymi państwami, wyznaczaniem konkretnych, długofalowych też granic współpracy czy, czy interesów, które możemy razem sobie też zrobić z innymi państwami, no to mamy właśnie, mamy właśnie to, że na przykład doradcy Komisji Spraw Zagranicznych, których przyprowadza dzisiaj rząd, uważają, że wszystko, co dzieje się na arenie międzynarodowej, to jest albo wina Rosji, albo wina Chin, a nie widzi, nie widzi też, albo Niemiec, tak oczywiście, a nie widzą też innych rzeczy, które mają wpływ na naszą politykę międzynarodową.
Albo Niemiec.
Tu sam pan redaktor wspomniał o Turcji, która też prowadzi własną, niezależną politykę. Stany Zjednoczone też nie patrzą na nas jako na poważnego gracza. Dlaczego? Bo choćby przy wyborach prezydenckich, które były w Stanach Zjednoczonych, my stawialiśmy na jednego konia. Tylko z obozem Donalda Trumpa prowadziliśmy jakąkolwiek, jakikolwiek dialog, już nie mówię o współpracy, czego w ogóle nie było, nie było żadnych kontaktów z ekipą Joe Bidena. No co dzisiaj wychodzi, że, że po prostu stawianie na, na jedną kartę wszystkiego później kończy się kryzysami.